Często zadawane pytania, pyk, i jest nagle: kiedy premiera płyty?
Kiedy premiera płyty? Premiera płyty? Nie wiadomo. Nie wiadomo.
Czekają nas teledyski, wydawnictwo, amerykańskie teledyski.
Amerykańskie teledyski.
Wiosna chyba jest taki optymistyczny, ale realny scenariusz. Tak mi się wydaje.
Dokładnie. To no.
Czego spodziewać się po nowym krążku?
Czego spodziewać się po nowym krążku?
Solidnego wyboru pomiędzy tym, w jakim kierunku chcemy iść, a na jakie kompromisy musieliśmy się gdzieś tam zdecydować.
Bardzo, no.
Coś jeszcze ci przyjdzie do głowy?
Nie, nic. <laughs> Dziwne.
Nie! Moja kartka.
Moja maska. Co było największym wyzwaniem przy tworzeniu utworu?
Co było największym wyzwaniem przy tworzeniu utworu?
Odpowiedź brzmi zdecydowanie nasze charaktery.
Wybory, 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 jeszcze raz wybory. Stawianie dobra zespołu nad dobro brzmieniowe, ale tak, jak najbardziej charaktery pierwsze, a problemy z samą muzyką na miejscu drugim.
Jakie plany na najbliższy rok?
Jakie plany na najbliższy rok? No to poza oczywiście dopinaniem materiału, chyba zagrać jak najwięcej koncertów.
26 lipca
Gramy na Paprocanach na Dzikiej.
na Dziki.
Potem 1 sierpnia gramy na Paprocanach z drugiej strony, ale zupełnie inny set, więc warto być na obu koncertach.
Tak, z drugiej. Będą też, tak jak Archie mówił wcześniej, związane też na przykład właśnie z teledyskami, czy z taką infrastrukturą w ogóle około muzyczną. To wszystko upsi.
Trzymaj się telefonie, idę po ciebie.
Gdzie widzicie się za 5 lat?
Gdzie widzicie się za 5 lat? Ty, ja, Mati, tu wkleję, Mati, Kuba.
Dobra, Mati. Kuba.
No i naprawdę bardzo fajne, duże, wielkie koncerty dla dużej ilości osób. Ja myślę, że tam się widzimy za 5 lat.
Dobra.